Siemano widzowie. To jest pierwszy odcinek po wydaniu specjału. Niestety, niestety nie przyjął się zbyt dobrze, bo tam 100 wyświetleń miał tylko. Ale cóż, rozwijamy się dalej, nie ma co płakać. A skoro mamy nowy odcinek, to znaczy, że już motocykl działa. Działa klamka, bo kupiłem nówkę i naprawiłem przyczynę, dla której motocykl trzymał ciągle obroty i nie chciał odpuszczać. Okazało się, że sprężynka, która jest na gaźniku, nie wiem, czy będzie to widać, tam taka, no, pewnie jak nie widać, to zaznaczę wam na zdjęciu, ale ona się poluźniła i podczas jazdy po prostu ta śrubka pewnie się wkręcała. Taka jest moja diagnoza. Naprężyłem sprężynkę, trochę dziwnie to brzmi. No i odkręciłem śrubę, żeby zmniejszyć obroty i działa. Także nie ma co przedłużać. Wstajemy i jedziemy. Będę musiał jeszcze później dokręcić, bo mi się poluzowało też podczas jazdy. Ogólnie to nie naładowałem dzisiaj GoPro do 100%. Dlatego muszę oszczędzać baterię, <laughs> akumulator. No ale tak, zanim dokładniej zaczniemy odcinek, to zapraszam was na Instagrama Rudego oraz na Instagrama kanałowego oraz polecam wbić na Discorda, macie link w opisie. No i co, no i jedziemy, nie ma co stopować. Jedziemy przetestować nową klamkę. Nie łamkę, ale nową klamkę. Jedziemy zobaczyć, czy problem z obrotami został naprawiony. A i pod tym specjałem dużo osób mi mówiło, że... Znaczy dużo osób. Jeden komentarz, o dokładnie to ten, mówił mi, że jak wtedy skręcałem i się wywaliłem, to po prostu dlatego, że miałem hamulec przedni wciśnięty. Otóż to się wydaje, ale hamulec mi naprawdę słabo łapie i muszę mocno wcisnąć. On mi łapie dopiero w tym miejscu. No i ja tak leciutko przyciskałem. To mogłaby być przyczyna tego, że się wywaliłem, ale to tak powątpiewam.
Planowo miałem dzisiaj jechać znowu z Rudym, ale Rudy jak zwykle nie może. Ciągle się wywija od jazdy, więc polecam go jechać w komentarzach, bo tak byście mieli lepszy materiał. Mam bardzo mało paliwa i mam bardzo wielkie nadzieję, że ta mała ilość paliwa starczy mi na tyle, żeby objechać jezioro i z powrotem. To są moje najszczersze nadzieje na dzisiaj. O, nie wiem, gdzie tu by tu pojechać. Nie wiem, gdzie byśmy mogli w ogóle. Bo tą tutaj ścieżką <laughs> jeszcze w życiu nie jechałem. Będę szczery. Jechałem wałem powodziowym, czy tam pożarowym. Ja się nie znam na nazewnictwie tego wszystkiego. No ale jechałem tym wałem i dojechałem do końca i musiałem się zawracać. A tutaj to już chyba jest koniec. Ale tu strasznie strasznie wysoka trawa. Nie chcę męczyć motocykla. Dam mu odpocząć. Może nie zawsze, ale dam mu odpocząć, bo tak mi dobrze służy. A ja go tak może nie katuję, ale podaję mu w kość. Dlatego dzisiaj zrobimy odcinek z luźnej gadki. Dużo czasu nie mam, a to też taki spontaniczny wyjazd. Zobaczymy, przejedziemy się.
Może jakiś głupi pomysł mi wpadnie do głowy i go wykonamy, zobaczymy. Dzisiaj ciepło było, to te wszystkie kałuże, kurczę, powysychały. Przynajmniej o tyle dobrze, bo prałem dzisiaj tą swoją koszulkę i teraz ładnie pachnie. Może nie jest najczystsza, bo to błoto, kurczę, się zaczęło wżerać ten materiał, ale pachnie i dla mnie to jest najważniejsze. Tu jakiś mostek, tu jakieś działeczki, ale nikomu na działkę wjeżdżać nie będę. No ja tam na dół bym nie chciał zjeżdżać, bo tam pewnie, kurde, wody, a wody od cholery. Tak sobie jadę, jadę i sobie myślę, kurczę, mamy już te 200 subskrypcji, to co będzie dalej, tak? Jakie tu dawać wam pomysły? Znaczy, jakie tu dawać wam odcinki? Z czego? Ale tu jest... Ale nie, już nie lubię tej drogi. Już nienawidzę tej drogi. Jest tak wysoka trawa. Przed chwilą zjechałem tak w dół, że myślałem, że do jakiejś rzeki, kurde, wjeżdżam.
No ale zastanawiam się, z czego tu wam content zrobić. To jest naprawdę dużo opcji. Nie wszystkie możemy zrealizować, ale kusi to po prostu, kusi. A tu co, koniec drogi? Koniec, cholerka. Siema Mućka. Co się patrzysz, parówdenta?
Ludzika z Delmy nie widziałeś?
Piękny jesteście, Mućki, no, ale nie podchodź, bo cię prąd walnie. I odejdźcie, bo ja odjeżdżam, nie? I będzie huk i buch i się wystraszycie. Dobra. Zawracam, bo tu koniec drogi, cholera jasna. Uwaga, mućki, będzie głośno. Woo! No, tak będzie. Tylko ja muszę, kurczę, o, zrobić tak, no. W ten sposób. Spokojnie. Hopa. Sorry, mućki. Kurde, dwójka się nie wbiła. O, nic tu ciekawego więcej po mnie nie ma. A więc, o Jezus. Dobra. Mamy opcję A, czyli w tamtą stronę, i opcję B w tą stronę. Ale ja wybiorę opcję A, bo czemu by nie? O Jezus. A, to jest ta droga. To nic specjalnego po prostu, okej. No dobra. To jedziemy tędy. Nic tu po mnie.
Dzisiaj go myłem. Kurde. On nigdy nie będzie czysty. Nigdy. Ała. Mam fajną alternatywę, która zadziała. Oj! Nie zadziałała. <laughs> Chciałem to podjechać, myślałem, że to po prostu wysoka trawa jest. Dobra.
Wypadki się zdarzają. I wypadki chodzą po ludziach. Tylko szkoda, że po mnie najczęściej. O Jezu. Jakiś rów mały jest. Jezus. O Boże. Gdzie ja jestem? O Boże. O Jezus. No tam już jest wyjazd. Dobra. Zrzuciło mnie, kurde, ze stopek. Dobra. Teraz gdzie? Czysto teoretycznie tam. To jedziemy. Przez pokrzywy. Ale jakoś trzeba. Byle do domu. No nie wiem. Tędy nie wiem, czy przejadę. Jeszcze tutaj zobaczę. No, tu o wiele lepiej. Ale mnie wystrzeliło do góry przy tym podjeździe. Dobra. Ciebie do tyłu. Jeszcze kawałek. O Boże. Nie gadaj, że muszę cię ręcznie przestawić, cholera. Opa. Gites. Gites majonez, lepiej być nie mogło.
Co to mi przód utknął? Dobra. Wyciągnięty. Jest. O. W ogóle dajcie... Co to jest? Jakiś bloczek. Dajcie w komentarz pomysły. W komentarzach pomysły, jak wyczyścić takie siedzenie. Bo karcherem nic nie schodzi. Znaczy, tylko błoto takie nawierzchniowe schodzi. Ale to, które się wżarło, to nie. Dajcie znaka w komentarzach, bo chcę mieć czyste siedzenie. O! O! Te 2 dni bez jazdy to jednak robią różnicę. O! Może nie jakąś ogromną, ale robią.
Ale zanim skończymy odcinek, zapraszam Was na mojego Instagrama, na Instagrama Rudego oraz na Instagrama kanałowego. Dajcie lajka, jeżeli film Wam się spodobał i zostawcie suba. Wtedy wiemy, że lubicie po prostu nas oglądać.
Gdzie CPN jest? Cześć.
CPN?
No.
Zjedźmy na chwilę.